Wracamy na tor, nasi komentatorzy. Piotr Olkowicz, zapraszam.
Dziękujemy bardzo Łukaszowi oczywiście. Cóż, czwarte miejsce, spoglądamy na zegar, znowu trzy jedynki na tym zegarze, kiedy nie spojrzymy, ale on nie jest zacięty, bo <laughs> odmierza czas. Tak naprawdę dzisiaj Rafał Dobrucki kończy swoje dzieło. Zaczynał od, pamiętasz, od jakiego miejsca?
Gdzie zaczynał przygodę z żużlem?
Nie, gdzie zaczynał swoją przygodę jako trener z Falubazu.
W Falubazie.
W Falubazie, ale od jakiego miejsca zaczął?
Z zawodnikiem był.
Nie, jak był trenerem.
Czwartego.
Czwartego, pamiętasz ten słynny dwumecz z...
Tak jest.
Jak wtedy ta drużyna się nazywała? Czy już to był Unibax, czy Apator Toruń? I ten ostatni wyścig, w którym kontuzjowany z urwanym nadgarstkiem, tak naprawdę nadający się do szpitala Ryan Sullivan dwa razy wyprzedzał na dystansie Andreasa Jonssona.
Tak, pamiętam. Pamiętam ten wyścig doskonale. To był jeden w ogóle z lepszych wyścigów tamtego sezonu. Co można powiedzieć, no. Aż takich szczegółów
Było interesująco, ale niebezpiecznie chwilami.
tak, tam wcisnął się między płoda a innego zawodnika. Przejechał ledwo, ledwo, ale dał radę, dzięki czemu zdobyli brązowy medal wtedy torunianie.
11. wyścig, w niebieskim Buczkowski, w białym rezerwa taktyczna. Andreas Jonsson, on na prowadzeniu, ale już rozpędza się po dużej i zakłada Jonssona Kołodziej. Jonsson spadł na ostatnie miejsce, Piotr Protasiewicz teraz po krawężniku wywozi tam straszliwie Krzysztofa Buczkowskiego. Buczek już szykuje tutaj swoją rewanżową akcję. Piotr Protasiewicz z krawężnika dostaje się taką szybką ścieżką do tej nasypanej nawierzchni na zewnętrznej. No i Janusz Kołodziej, jak sam przed chwilą powiedział, kiedy wygra te starty, to jedzie potem pewnie do mety. Buczkowski teraz zasypany, oszprycowany przez Protasiewicza. Zdaje się z mniejszą chęcią teraz już do pogoni, ale przyspieszył nagle, bo zaatakował go jeszcze Andreas Jonsson w białym kasku, jadący na końcu stawki, więc jak się obronić przed atakującym Szwedem? Najlepiej skutecznie przed nim uciekać, goniąc Piotra Protasiewicza. Znowu tam dużo takiej maestrii w dojeżdżaniu przez Buczkowskiego do tego płotu. To jest takie cydzelowanie tej odległości, takie, żeby odpowiednio się tam zabrać, zawrócić, a nie spotkać się z tymi dmuchanymi materacami. Janusz Kołodziej, zwycięzca wyścigu 11, drugi na mecie Piotr Protasiewicz, trzeci Krzysztof Buczkowski i czwarty do mety przyjechał Andreas Jonsson. Zatem ta rezerwa taktyczna nie przyniosła tutaj rezultatu. Kolejny wyścig rozstrzygnięty przez miejscowych w stosunku 4-2 jest 49. Zatem już w tym momencie mamy to matematyczne rozstrzygnięcie.
Dawno za nami.
Bardzo dobry dzień Janusza Kołodzieja. Coś tam narzeka, że nie jest w pełni formy jeszcze, ale dzisiaj to naprawdę tego nie widać. On jest bardzo dobry ze startu, bardzo szybki w trasie, ucieka, odjeżdża zawodnikom. I tak też było w tym wyścigu, nie dał absolutnie żadnych szans nikomu, zdecydowanie wygrał. Rezerwa taktyczna niestety tutaj nie przyniosła spodziewanych skutków. No Andreas przyjechał na czwartej pozycji i Zielonogórzanie zdobyli dzięki Piotrowi Protasiewiczowi w tym wyścigu tylko 2 punkty, a mieli smak na pewno na więcej, bo Andreas w poprzednim wyścigu zaprezentował się bardzo dobrze. No i też pewnie Rafał myślał, że w tym wyścigu też tak pójdzie, jednak nie każdy wyścig jest taki sam i ciężko tak do końca też ocenić, co się stanie w kolejnym biegu. Także 4-2 dla drużyny gospodarzy.
Janusz Kołodziej był przed chwilą na naszych ekranach. Myślisz, że się chłodzi, że się troszeczkę tylko rozbiera, czy on już się przebiera? Czy on dzisiaj czterema trójkami zakończył robotę?
Nie wiem, jak to tam, czy będą jechać na maksa do końca Tarnowianie. No myślę, że tak, że Janusz będzie chciał pojechać ten ostatni wyścig 15 dla tarnowskiej publiczności. Ernest Koza jakieś tam ma problemy. Nie sądzę, żeby jakieś tam zmiany były w wyścigach nominowanych.